Możesz zostać patronem kanału Zapach Łez lub postawić mi wirtualną kawę. Każde wsparcie pomoże mi w dalszym rozwoju mojego kanału. Jeśli chcesz być kolejnym gościem, skontaktuj się ze mną. Cześć! Po bardzo długiej przerwie witam Was w końcu w jakimś odcinku, który ma temat związany z motywem przewodnim kanału. Na samym początku chciałam najmocniej z całego serca przeprosić wydawnictwo Czarne i pana Jacka Hołuba, bo dzisiaj będę dla Was recenzowała książkę Wszystko mam bardziej. Życie w spektrum autyzmu. Um, niestety robię to bardzo późno, z tego względu, że miałam um, osoby, które śledzą kanał, które e, wiedzą, jakie tam mam doświadczenia ze sobą, no to, to będą w temacie. E, no najpierw mi wyskoczył ten szpital, a później rekonwalescencja po szpitalu, po sterydach, po rzucie. Teraz jestem na oddziale dziennym ogólnopsychiatrycznym, więc ci, którzy śledzą, no to, to po prostu wiedzą co i jak. Do tego jeszcze mam oczywiście pisanie swojej książki, opieka nad synem, praca moja zawodowa, więc jest kolorowo, ale w końcu przyszłam do Was dzisiaj z recenzją książki. Um, powiem Wam tak, że miałam e, ogromną przyjemność e, uczestniczenia w, u, w spotkaniu autorskim z panem Jackiem Hołubem, więc e, mogłam go poznać, e, mogłam z nim zamienić kilka słów. E, poprosiłam też oczywiście o, e, o podpis w mojej, e, w otrzymanej przeze mnie książce pana Jacka. Um, to było dla mnie bardzo fajne doświadczenie, to na pewno, bo miałam okazję zadać panu Jackowi kilka pytań związanych właśnie z jego książką i ogólnie z innymi rzeczami, więc na pewno będę to spotkanie bardzo miło wspominać przez długi czas. No ale do rzeczy, słuchajcie, bo też nie chcę nagrywać nie wiadomo jak długiego odcinka. To ma być taka, wiecie, zachęta um, dla was do kupienia tej książki, do jej przeczytania, bo um, mimo tego, że bardzo lubię książki pana Jacka, bardzo je cenię, um, uważam tematy, jakie porusza, za bardzo, bardzo ważne. Też recenzja jednej z jego wcześniejszych książek jest też u mnie na kanale, gdzieś tam wam podlinkuję w opisie. No a swoją drogą jeszcze mam e, ogromną słabość do wydawnictwa Czarne, e, ponieważ to wydawnictwo Czarne robi w moim odczuciu najlepsze reportaże. One są przepięknie wydane, e, książki są w twardych oprawach. E, Uwielbiam, naprawdę uwielbiam. To jest wydawnictwo Czarne, to jest po prostu moja słabość, jeżeli chodzi właśnie o książki, zwłaszcza o reportaże. Um, Ale teraz tak myślę, że możemy się, że tak powiem, zabrać do rzeczy. Więc tak jak mówiłam, nie będę Wam mówiła długo, bo, bo to też nie o to chodzi. W każdym razie mm, książkę ogólnie bardzo, bardzo, bardzo gorąco Wam polecam. Um, przypomnę tytuł Wszystko mam bardziej. Życie w spektrum autyzmu. E, Nie pamiętam, czy to jest wyjaśnione w książce, czy to było poruszone na spotkaniu autorskim z panem Jackiem. Um, W każdym razie tytuł Wszystko mam bardziej e, to są słowa jednego z bohaterów książki. Um, Bohaterów czy, czy bohaterek w tej chwili, tak jak mówię, no niestety nie pamiętam. Ale w każdym razie to jest cytat po prostu z którejś, że tak powiem, z którejś osoby tutaj w książce. Więc, więc to jest taki też o, o odczuciach i o byciu danej, danej osoby po prostu. I to, co mogę Wam powiedzieć na samym początku, tak tytułem powiedzmy wstępu, na pewno to, że bardzo polecam tę książkę. Polecam ją zarówno samym osobom w spektrum, jak i rodzicom dzieci w spektrum, opiekunom, wszelkim osobom, które chcą po prostu zgłębić temat, dowiedzieć się być może, co czują osoby w spektrum autyzmu i jak funkcjonują, bo książka na pewno nie, nie ocenia, nie wiem, nie opisuje, jakby nie opisuje tego, co autor widzi. Książka skupia się na rozmowie, na rozmowach z właśnie z bohaterami. To jest coś na podobnej zasadzie, jak ja tutaj robię w podcaście. To jest po prostu rozmowa, pokazanie tego, jak, jak te osoby funkcjonują, jak ich życie wygląda, z jakimi trudnościami się zmagają i, i tego typu rzeczy. Powiem Wam w ten sposób, przekrój bohaterów jest, jest bardzo duży. Są tutaj osoby, które funkcjonują świetnie, które nie mają większych trudności, takich, jakie, jakich można by się było powiedzmy spodziewać, nie? No ale są też osoby, które funkcjonują troszeczkę um, gorzej, nie radzą sobie z takimi, można by powiedzieć, nie wiem, prostymi czynnościami, mają kłopoty na przykład z, z rozmową. Tutaj jest na przykład jedna bohaterka jednego z rozdziałów, taka, która nie lubi rozmawiać, ona woli um, pisać, co też było bardzo fajne, że um, tutaj pan Jacek właśnie pisał, że wiedział o tym, że, że bohaterka po prostu um, nie lubi rozmawiać, stąd umówił się z nią w taki sposób, że On będzie jej zadawał pytania, a ona będzie na nie po prostu mu odpowiadała pisząc. I to jest, to jest bardzo cenne dla mnie, bo to pokazuje, że pan Jacek po prostu uszanował to, jaką osobą jest, jest ta kobieta, jak się komunikuje. Wziął też pod uwagę to, żeby ona czuła się komfortowo, żeby czuła się bezpiecznie. I to jest dla mnie ogromna, ogromna zaleta, ogromny plus. Drugą historią jest też, drugą taką rzeczą, która mnie bardzo ujęła, jest też rozdział zatytułowany Życie jest prawda. I nie, nie życie jest prawdą, życie jest prawda. Mam tutaj oczywiście pełno rzeczy pozaznaczanych, ale teraz postaram się tak na szybko przekartkować. Um, Okej, znalazłam. Więc to jest rozmowa z Wojtkiem. No i można by się przyczepić, powiedzmy, do tego, że tutaj jest sporo błędów językowych, czyli właściwie takie, że na przykład słowa nie są odpowiednio odmienione, czyli właśnie na przykład to, że życie jest prawda i tego typu rzeczy. Natomiast to są błędy, które nie zostały przez, przez pana Jacka ani przez wydawnictwo w żaden sposób skorygowane. Więc to jest takie oddanie, uszanowanie też tego człowieka, pokazanie tego, jaki jest, jaki jest naprawdę, jak się komunikuje mimo tych błędów, które się pojawiają. No to przecież nie jest to żadna trudność, bo rozmowa z Wojtkiem i tak była przeprowadzona, um, była przeprowadzona w taki sposób, w jaki miała być. Um, I to jest właśnie fajne, że, że to nie zostało poprawione. Nie wiem, w jaki, w jaki sposób mnie to bardzo ujęło. Jeżeli chodzi też o takie rzeczy, które, które mnie bardzo mm, ujęły jakby w tej książce, to jest drobna, niewielka różnica w nazewnictwie. Mianowicie, to akurat nie o to chodzi, ale to tak w ramach ciekawostki mi się po prostu przypomniało, że tutaj pan Jacek nie używa określenia osoby z A S D, tylko z A S C. To też jest wyjaśnione, z czego to wynika. Pojawiają się określenia osoby neuronietypowe zamiast neuroatypowe. No i teraz w zasadzie jaka jest różnica? No bo oba słowa oznaczają dokładnie to samo. Ale ja mam takie odczucie, przynajmniej dla mnie takie znaczenie mm, bardzo drobne, naprawdę drobne, takie nie, na co ktoś mógłby po prostu nie zwrócić uwagi. Natomiast ja mam coś takiego, że dla mnie coś atypowego, niezależnie czy neuroatypowy, czy jakikolwiek inny, w każdym razie coś atypowego niesie dla mnie taki hmm, to jest dziwne, coś tu jest z tym nie tak, to jest takie, no mm, mm. Natomiast coś nietypowego w moim odczuciu to jest takie, ej wow, jakie to jest fajne, to jest takie nietypowe, super. I to jest bardzo drobne, bo oba te słowa neuroatypowe, neuronietypowe oznaczają dokładnie to samo, tak jak powiedziałam. Ale taki ładunek, nie wiem, emocjonalny, semantyczny, jakoś, jakoś dla mnie tutaj jest znaczenie. Nie wiem, jaki, jakie wy będziecie mieli spostrzeżenia na ten temat, w każdym razie jestem ciekawa. Um, dajcie znać, dajcie znać, jak, jak wy się na to zaopatrujecie, bo to jest ciekawe. E, kolejna sprawa to jest to, że dużo jest w książce poruszonych e, obszarów, nad którymi tak naprawdę mm, ludzie nie zawsze mogą się zastanawiać, tak? No bo um, może być tak, że się na przykład um, dana osoba może się skupiać na tym, że no, bo ten ktoś funkcjonuje w spektrum autyzmu i tak dalej i po prostu się, wiecie, zastanawia nad jakimiś e, trudnościami tej osoby i tak dalej. Natomiast e, bardzo często może być tak, że zapominamy o tym, że to są też ludzie, e, którzy mają swoje potrzeby seksualne, co jest jakby w stu procentach rzeczą naturalną, no bo tak po prostu działa człowiek. Pomijając oczywiście osoby aseksualne, bo też, to też jest trochę co innego, ale to też jest tutaj poruszone i to jest duża odwaga ze strony pana Jacka i ze strony bohatera jakby tej opowieści, że ten temat jest poruszony, bo nie jest tematem łatwym, ale bardzo fajnie, że to, że to zostało tutaj w tej książce wspomniane. Bardzo cenne dla mnie jest to, że w książce właśnie nie ma oceniania, nie ma opiniowania, nie ma mówienia, że nie wiem, że to jest złe, to jest dobre, cokolwiek takiego, albo że ten się zachowuje tak i, i to jest jakieś niezdrowe i tak być nie powinno. To jest po prostu czyste oddanie głosu um, bohaterom e, książki, e, takiego głosu pokazania, mm, pokazania jakby tego, kim są, bez nakładania żadnych masek. O maskach tutaj w książce też się wypowiadała Anita Wojtkiewicz i mówiła, że zarówno dzieci, młodzież, jak i same osoby dorosłe też używają wielu, wielu masek i jakby każdy ma na maskowanie jakąś przyczynę, ale to jest niemalże sto procent. Nie chcę mówić, że z całą pewnością sto procent, no bo wiecie, ja nie mam takich, um, takich um, nie chcę mówić uprawnień, ale to, ale to coś, coś mniej więcej w tym, w, w tym, w tym um, kierunku zmierzam, że e, naprawdę zdecydowana większość osób w spektrum autyzmu po prostu się maskuje z obawy, ze strachu przed odrzuceniem, z potrzeby dopasowania się, z potrzeby akceptacji.
czegokolwiek takiego. Tutaj dużą rolę odgrywa oczywiście środowisko, jak, jak zresztą w większości innych sytuacji. Też kolejną rzeczą, która jest dla mnie bardzo cenna, jest to, że na końcu książki znajduje się, tylko przewinę sobie jeszcze, żebym nie przekręciła, nie przekręciła słów, mianowicie list dorosłych ze spektrum autyzmu do rodziców dzieci z autyzmem. I bardzo Wam polecam przeczytanie tego, bo to jest w ogóle całej książki oczywiście, ale, ale ten list myślę, że może naprawdę na wiele, na wiele kwestii otworzyć po prostu oczy. Być może dać też jakiś taki pogląd, jak ewentualnie coś, coś można by rozwiązać, coś można by rozwikłać. Też myślę, że to jest, że w tym liście, jak i w ogóle w całej książce są rzeczy, które mogą dać mnóstwo wsparcia, ale też bardzo, bardzo dużo zrozumienia osób, które właśnie są w spektrum autyzmu. Cóż jeszcze mogę Wam powiedzieć? Tak, powiem Wam w ten sposób. Trudno mi jest powiedzieć dużo, dlatego że myślę, że ten film trwałby naprawdę, naprawdę bardzo dużo czasu. Um, a nie chcę Wam jakby zabierać przyjemności e, czytania książki, bo naprawdę serdecznie Wam ją polecam. To jest książka naprawdę fantastyczna. Um, I tak jak już mówiłam na początku, bardzo się cieszę, że, e, że właśnie pan Jacek um, porusza trudne tematy, porusza takie tematy, które nie są, nie są jakby nie są łatwymi rzeczami do, do rozmawiania, do poruszania. I też, też właśnie to, co powiedział, zdaje się chyba na spotkaniu autorskim, na którym byłam, też właśnie to, że on jakby będąc autorem tej książki, on jakby usuwa się troszeczkę w cień, że on oddaje głos swoim bohaterom i że on tak naprawdę nigdy nie wie, jak do końca książka będzie wyglądała, bo on ma w głowie jakiś zarys, jakiś pomysł, ale tak naprawdę nie ma jakiejś, nie wiem, jakiegoś schematu, cokolwiek takiego, tylko po prostu treść jego książce nadają po prostu bohaterowie. I to jest w moim odczuciu taki bardzo duży ukłon w stronę bohaterów tej książki i to mi, to mi bardzo, bardzo zaimponowało.
Więc słuchajcie, myślę, że to tyle, bo uwierzcie mi, nie wiem, co jeszcze mogłabym wam więcej powiedzieć, bo, bo myślę, że to mogłoby trwać naprawdę długo, a to wiecie, też nie o to chodzi, żebym ja wam <laughs> czytała tutaj całą książkę, wiadomo. Słuchajcie, oczywiście link do zakupu książki znajdziecie w opisie odcinka. Też polecam wam bardzo zajrzeć na Instagrama pana Jacka, bo tam też wrzuca po prostu jakieś różne fajne posty, fajne informacje. W momencie, jak byłam na tym spotkaniu autorskim pana Jacka, no to też proponowałam mu, pytałam go o to, czy po prostu będziemy mogli wspólnie nagrać jakiś odcinek. Ci, którzy śledzili kanał, pewnie widzieli, że ja wrzucałam zdjęcie właśnie z tego spotkania, gdzie informowałam was o tym, że szykuję dla was niespodziankę. Później niestety był ten szpital i ta moja rekonwalescencja i było, było ciężko. Teraz jeszcze jestem na tym oddziale, więc czasu mam naprawdę bardzo, bardzo mało. Więc to po prostu siłą rzeczy gdzieś jakoś się po prostu odwlekło niestety. Ale myślę, że będę po prostu drążyła gdzieś tam temat z panem Jackiem już jak w momencie, jak ja też, że tak powiem, dojdę po prostu do siebie po tych wszystkich, po tych wszystkich rzeczach i, i że po prostu tego czasu będę miała zwyczajnie więcej i będę miała po prostu trochę spokojniejszą głowę, no to myślę, że, że gdzieś coś takiego jeszcze spróbuję um, zorganizować dla was, dla nas wszystkich, bo myślę, że to by było po prostu coś, coś ciekawego. Także słuchajcie, na koniec raz jeszcze bardzo, bardzo serdecznie wam polecam książkę. Myślę, że na pewno nie będziecie rozczarowani jej treścią. Jeżeli ją czytaliście, no to dajcie mi znać, jak, jak wasze odczucia, jak wasze um, opinie po przeczytaniu książki. I raz jeszcze na koniec najmocniej przepraszam wydawnictwo Czarne i pana Jacka, że tyle to po prostu trwało. Niestety nie dałam rady tym razem tego zrobić wcześniej, tak jak, tak jak planowałam. No niestety sprawy losowe w życiu bywa po prostu różnie. Także najmocniej raz jeszcze przepraszam. Ale cieszę się, że w końcu mi się, mi się udało zrealizować to, co chciałam zrealizować. Słuchajcie, na ten moment to tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć! Jeśli wysłuchałeś, wysłuchałaś rozmowy do końca, proszę o zostawienie łapki w górę i komentarza. To pomoże mi budować zasięgi kanału.